Cześć moi drodzy, witam was w kolejnym odcinku z Clash Royale. Dzisiejszy odcinek będzie krótki, ale jakże treściwny. A ty, drogi widzu, jeśli jeszcze nie zostawiłeś subika, to zostaw go teraz. A my zaczynamy rundę. O, mamy tyle samo pucharków. Ciekawe, jak mu pójdzie. Ja, że tak powiem, jestem takim weteranem, więc to będzie taka walka nowego pokolenia ze starym. <laughs> Zauważyłem, że taki teraz nowy skład to jest gobliny. Po prostu gobliny kładą, nie patrzą się na nic, tylko kładą te gobliny, nie wiadomo po co. O, i szkieletorki. No szkieletorki, no to się nie oszukujmy, to jest po prostu i dla weteranów, i dla nowych to jest po prostu game changer. O, taka ciekawostka, że Witch kiedyś była od trzeciego poziomu bazy. Ale to były czasy, byście zobaczyli. O, właśnie kładą też zauważyłem, że ty tą jakby kłodę, nie wiem jak to się nazywa, powiedzcie mi w komentarzach. O, taktyczne gobliny. O, ale oni nie wiedzą, że ja mam taktycznego zapa. Zauważyłem w ogóle, że Hunter to jest taka, taka taktyczna postać, no, taki game changer w pewnych sytuacjach. Przykładowo, ktoś ci stawia pekkę, bang, Hunter i już pozałatwiane. Albo szkielety, albo Giant. O, na Gianta też. Czy polecam taktyczne szkieletorki? Hmm, muszę się zastanowić. Wiecie co? Polecam. Taktyczny Prince musi być. I? Bang! I mamy już. Oj, te barbariansy z tymi kłodami. Zaczyna się robić niebezpiecznie, ale zaczynam się powoli odkuwać. O, i damy taktycznego zapa, tak na zniewagę. Taktyczny miner musi być. No i widzicie, o tym wcześniej mówiłem, Hunter to jest po prostu sigma. Szkieletorki muszą być. Ale się teraz odkuwam. Taktyczny Prince musi być. Ale się wycwanił, szacun. Dobra, trzeba rozbić tych chuliganów. O nie, i znowu ta kłoda. Taktyczne szkieletorki muszą polecieć. Po prostu to jest niemożliwe bez nich. Mm, minerek jeszcze jak poleci, to uuu, źle im wróżę. X D, jeszcze tabeczka na koniec. <laughs> No i to się, widzowie, nazywa kunszt. Piękna po prostu runda, zwroty akcji, no dusza artysty moja się uruchamia. O fajnie, pięć tysięcy. Mm, szkieletorki z tarczą będą odblokowywane, ale raczej do składu ich chyba nie będę brać, bo nie są tacy dobrzy jak wiecie, jak te zwyczajne szkieletorki. To co, widzowie? Koniec, cześć.